Sukces e, całego festiwalu e, biegowego spowodowany jest tym, że jest bardzo dużo biegów, bardzo dużo dystansów dla wszystkich, e, czyli dla najmłodszych, dla rodzin. Są różne sztafety, jest maraton, jest e, ultrabieg górski, e, jest super szybka dycha, więc e, to myślę, że to właśnie przyciąga ludzi. To jest fenomenem tego, e, tego festiwalu biegowego, tego wydarzenia sportowego, które tutaj e, na naszych, na moich terenach się odbywa. Jeżeli chodzi o wspomnienia moje, to bardziej związane są z jednym z dystansów, który, który jest na, na festiwalu biegowym, czyli, czyli na, na dystansie dziesięciu kilometrów, na życiowej dziesiątce. Jest to trasa bardzo szybka, która pozwala na to, aby osiągać naprawdę bardzo dobre wyniki. Ja tu osiągnąłem swój najlepszy wynik dwadzieścia siedem minut i, i czterdzieści sekund. Dodatkowo można przebiec dość mocno, ekstremalnie można powiedzieć, mocny maraton, który, który jest tutaj na trasie wytyczonej, mojej trasie można powiedzieć praktycznie też treningowej.